Cześć, tu znowu Nikoś. Patrzcie, co ja mam, nowość. Widzicie? Wiecie, co ten... To jest zestaw, który zawiera mapę i przewodnik plus me, metalizowany super slider plus dwa super zings plus jedną rampę. Otwieramy. O, dałem sobie radę. Wow, ale super! Widzicie? Ale fajne zrobiłem, prawda? O! Zings slider. Plus jeszcze jeden. Ciekawe, co to będzie. To będzie jakiś stek. To jest stek, prawda? O taki, którego nie mam. Pokazać wam, jak to działa? Pokażę wam. No nie, no nie trafiłem, ale to nic. Patrzcie, co jest w środku tego. To jest plansza, nie gazetka, jak sobie myśleliście. Patrzcie, jaka wielka. A tu można sobie o robotach przeczytać, a tu... A tutaj jest mister King, ultra rzadka figurka. Jest napisane, czy potrafisz go znaleźć? I tu jest rozpiska Zingsów. To są roboty, o których można przeczytać, co robią, dlaczego i jak. I o sliderach także. Teraz może mi się uda natrafić na tą rampę. Uwaga. Nie udało mi się. Jeszcze raz. Możemy spróbować. Ja się nie poddaję.
Niestety nie udało się. Dziękuję wam, że oglądaliście ten filmik i chyba będziecie oglądać też następne. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i nie zapomnijcie y, stawić łapki, łapek w górę. Pa!